Kochani, to karta dla Was na cały najbliższy tydzień. Jest to karta Czaroid. Ta karta stanowi gwarancję, że jesteś chroniony, a Twoje modlitwy zostały wysłuchane. Być może ostatnio czułeś się zaatakowany psychicznie lub fizycznie. Być może ktoś wystawia Cię na próbę, a Bóg i Twoje anioły stróże chcą, abyś wiedział, że czuwają nad Tobą i Twoimi bliskimi. Modlitwa do Boga, wyzwanie. I wzywanie Archanioła Michała może Ci pomóc oczyścić się i będziecie też ochraniać, będzie Cię osłaniać. Wizualizuj proszę, że jesteś w ochronnej ciemnofioletowej bańce. To purpurowe światło odbije negatywną energię i zamieni ją w uzdrawiającą miłość. Kochani, życzę Wam całego pięknego tygodnia, uzdrowienia psychicznego, jak i fizycznego. Całuje Was mocno Wasza wróżka Magda.